Cześć, nazywam się Marcin Lachner. Opowiem Wam pokrótce o realiach budowy domu kopułowego, jaki widzicie tutaj. To jest dom, model o średnicy sześciu metrów, o dwudziestu pięciu metrach kwadratowych, jeśli chodzi o powierzchnię zabudowy, czyli tutaj możemy go zbudować bez zbędnych formalności na zgłoszenie, gdyż je-, mieści on się w, w zakresie do trzydziestu pięciu metrów. I teraz możecie go wybudować i potem bez ograniczeń wynajmować. Natomiast jeśli chodzi o wyższe modele, na przykład model D osiem, który ma już powierzchnię zabudowy pięćdziesiąt metrów, tu już wchodzimy na ten wyższy pułap, czyli budowanie na zgłoszenie do siedemdziesięciu metrów, z tym, że wówczas nie jesteście w stanie takiego domku wynajmować. Możecie go używać tylko na własny użytek, czyli to nie jest do działalności komercyjnej. Jeśli chodzi o budowę większej kopuły, czyli na przykład w kwestii domów na przykład o średnicy dziesięciu metrów, to wtedy już mamy powierzchnię zabudowy, czyli parteru na poziomie siedemdziesięciu ośmiu metrów, czyli tu już musimy mieć pełne, em, pełne pozwolenie. I wówczas my oczywiście Wam pomagamy przy całym procesie, dostarczamy dokumentacji, możemy, em, przygotować dla Was projekt odpłatnie lub, em, możecie to zrobić przy użyciu swoich architektów czy swoich inżynierów. I teraz, em, powiem Wam na przykład o perypetiach, które my mieliśmy na, na Orawie, gdzie budujemy aktualnie, em, cztery domki i tam z uwagi na takie wymagania planu, e, zagospodarowania musieliśmy zmieniać troszeczkę dach. Em, I podobny problem miał też klient w Warszawie, gdzie jako że jest to dach wielospadowy, a, em, a lokalny urbanista czy tam urzędnik, e, nalegał na to, aby był to dach dwuspadowy i wówczas klient sobie postawił taki daszek, e, dwuspadowy na szczycie kopuły i w ten sposób, em, uzasadnił, no jakby zaspokoił ten wymóg.